Każdy środek transportu, który dostajemy, a wzbogaciła się nasza tutaj Słupska Komenda i Wydział Ruchu Drogowego o dwa motocykle marki BMW. To są pojazdy o pojemności 1250 cm3. Potężne motory, waga około 300 kg, także byle kto też na tym jeździć nie będzie. No a oczywiście posłużą do tego, żeby na drogach Słupska i okolicy i powiatu słupskiego było bezpieczniej, tak żeby można było patrolować ulice, żeby można było za pomocą tych motocykli też zabezpieczać różnego rodzaju imprezy. Dynamika i mobilność motocykli jest taka, że dużo łatwiej się przemieszczać w korkach, czy też podczas zabezpieczeń jakichś przemarszów, manifestacji, czy nie wiem, przeprowadzań osób, które demonstrują. W ogóle używanie motocykli w ruchu drogowym i w ogóle w codziennej służbie ma swoje plusy. No i dość intensywnie je wykorzystujemy. Do tej pory mieliśmy cztery wcześniej motocykle, teraz zostały nam dwa i te dwa to czyli razy mamy cztery znowu. Na pewno takie doposażenie słupskiej komendy przyniesie pozytywny efekt dla bezpieczeństwa. No a niestety muszę tutaj zmartwić tych, którzy chcą naruszać przepisy ruchu drogowego, że no, będziemy starać się im jak najbardziej przeszkadzać, no a pomagać tym wszystkim, którzy przepisy stosują.